Leżałem z zamkniętymi oczami, czując, jak moja żona wymyka się z naszej ciepłej pościeli, żeby sfotografować moje projekty dla swojego kochanka. Jej dotyk wywoływał we mnie mdłości, ale nawet nie drgnąłem. Pozwoliłem jej ukraść wszystko. Nie wiedziała bowiem o jednym, to, co tak starannie kopiowała w ciemnościach, wcale nie było projektem wartym miliony. To była fałszywka. Idealnie zaplanowana bomba, którą stworzyłem tylko po to, by zniszczyć ich oboje. Niedzielny poranek w naszym mieszkaniu na Mokotowie pachniał kawą i świeżymi pączkami z pobliskiej cukierni, tej naszej, ulubionej, gdzie pani za ladą zawsze uśmiechała się do Ewy i pytała, co u nas słychać. Ewa, nucąc pod nosem jakąś melodię z radia, krzątała się po kuchni w mojej za dużej koszuli, tej w szarą kratę, a słońce wpadało przez wielkie okno, malując na nowej, dębowej podłodze świetliste pasy. To był nasz mały, powtarzalny rytuał, nasza oaza spokoju w tej pędzącej, nie zatrzymującej się nigdy Warszawie. Obserwowałem ją zza gazety, czując to ciepłe, rozlewające się po piersi uczucie, że wszystko jest dokładnie na swoim miejscu. Była piękna w tym porannym świetle, z włosami spiętymi w niedbały kok, uśmiechem, który potrafił rozbroić każdy mój zły nastrój. Kocham cię, wiesz? Powiedziałem, odkładając gazetę i przyciągając ją do siebie. Objęła mnie za szyję, a jej dłonie paczniały mydłem i cynamonem. Roześmiała się, jej śmiech był jak muzyka, jak dzwonki, które przeganiają złe duchy. Wiem, wariacie. Ja ciebie też. Jej słowa były jak miód, jak obietnica, że tak będzie zawsze. Wierzyłem w to. Wierzyłem w to jak w nic innego na świecie. Później, kiedy ja zmywałem naczynia, ona postanowiła zrobić porządek z praniem, które zalegało w koszu od kilku dni. Słyszałem, jak segreguje ubrania, cicho pomrukując pod nosem. I wtedy znalazłem go na samym dnie kosza, zaplątany w jedną z moich skarpet. Pojedynczy, srebrny spinki do mankietów z grawerem, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Dwa splecione ze sobą inicjały, A i K. Zdecydowanie nie mój. Moje były proste, bez żadnych zdobień, prezent od ojca na zakończenie studiów. Przez chwilę stałem z tym zimnym kawałkiem metalu na dłoni, czując, jak serce zaczyna mi bić odrobinę szybciej. Ewa, co to jest? Zapytałem, podchodząc do niej i pokazując jej znalezisko na otwartej dłoni. Ledwo na to spojrzała. Wzruszyła ramionami, nawet nie odrywając wzroku od telefonu, który właśnie zawibrował w jej dłoni. Ach, to pewnie Adama. Musiało mu wypaść, kiedy był u nas z resztą zespołu po tej prezentacji, pamiętasz? Mieliśmy burzę mózgów. Pewnie wpadło do kosza przez pomyłkę. Wyrzuć to. Jej głos był beznamiętny, zbyt spokojny, jakby mówiła o paragonie ze sklepu.
Jej palce przesuwały się po ekranie, a na jej twarzy pojawił się cień uśmiechu. Ale my nie gościliśmy nikogo od ponad dwóch miesięcy. A Adam, jej szef, ten błyskotliwy architekt z konkurencyjnej firmy, nigdy nie przekroczył progu naszego domu. Nigdy. Stałem pośrodku sypialni, z tym małym, srebrnym kłamstwem w dłoni, a zapach kawy i pączków nagle wydał mi się nieznośnie duszący. Słońce świeciło tak samo, ale wszystko wokół pociemniało. Spokój zniknął, zastąpiony przez cichą, pełzającą niepewność, która osiadała na meblach jak kurz i wkradała się w każdą rozmowę. Ewa stała się daleka, jakby oddzielona niewidzialną, dźwiękoszczelną szybą. Była obok, a jednak czułem, że znajduje się o tysiące kilometrów stąd. Jej telefon stał się przedłużeniem dłoni, nierozłączną częścią jej istoty. Uśmiechy, które kiedyś były dla mnie, teraz kwitły w odpowiedzi na coś, co pojawiało się na małym ekranie. Każde powiadomienie, ciche brzęczenie na stole, było jak ukłucie szpilki prosto w serce. Przestałem pytać, kim jest Adam. Znałem odpowiedź, czułem ją w kościach, ale nie chciałem jej usłyszeć na głos. Wymawianie jej na głos uczyniłoby ją prawdziwą, nieodwołalną. Pewnej nocy, było to chyba we wtorek, jakieś dwa tygodnie po incydencie ze spinką, obudziłem się i jej nie było obok. Miejsce po niej było zimne. Wstałem, nasłuchując. Ciszę przerywał tylko szum lodówki. Znalazłem ją na balkonie, otuloną jedynie cienkim, jedwabnym szlafrokiem, mimo chłodu wrześniowej nocy. Stała odwrócona do mnie plecami, patrząc na światła miasta. Mówiła cicho, szeptem pełnym intymności, której nie słyszałem w jej głosie od miesięcy. Tak, wiem. Ja też nie mogę się doczekać. Jeszcze trochę, obiecuję. Serce zamarło mi w piersi, stało się ciężkim, zimnym kamieniem. Kiedy odwróciła się i mnie zobaczyła, w jej oczach nie było zaskoczenia, nie było strachu. Była tylko zimna, niczym niezmącona irytacja. Nie możesz spać? Zapytała, a jej głos był obcy, pozbawiony wszelkiej czułości. Rozmawiałam z mamą, ma ostatnio problemy ze snem. Kłamała. Kłamała tak łatwo, tak naturalnie, jak oddychała. Jej mama zasypiała zawsze o dziesiątej wieczorem po swoim ulubionym serialu. Tego wieczoru, kiedy wróciła do łóżka i po chwili jej oddech stał się miarowy, złamałem swoją żelazną zasadę. Nigdy nie naruszać cudzej prywatności. Wziąłem jej telefon, który leżał na szafce nocnej. Drżącymi rękami wpisałem kod, ten sam od lat, data naszych zaręczyn. Otworzyłem galerię zdjęć. Były tam dziesiątki, setki. Ewa i Adam. W hotelowym pokoju z widokiem na Pałac Kultury. Śmiejący się nad Wisłą, z winem w ręku.
Całujący się w jego samochodzie, z kroplami deszczu na szybie. Na jednym ze zdjęć leżeli splątani w białej pościeli, jej głowa spoczywała na jego piersi, a on całował jej włosy. Wyglądała na szczęśliwą. Spokojną. Taką, jakiej nie widziałem od bardzo, bardzo dawna. To nie była tylko zdrada. To nie był jednorazowy błąd. To było inne życie, całe, drugie życie, o którym nie miałem najmniejszego pojęcia. Gniew był jak kwas, który wypalał wszystko od środka, pozostawiając po sobie pustkę. Ale pod tą wypaloną ziemią, wbrew wszelkiej logice, nie czaił się żal. Czaił się lodowaty, krystalicznie czysty spokój. Oddałem jej telefon na szafkę nocną, ułożyłem go dokładnie w tym samym miejscu, pod tym samym kątem. Wróciłem do łóżka i leżałem obok niej, czując bijące od jej ciała ciepło, ale ona była dla mnie zimniejsza niż martwy kamień. Patrzyłem w sufit, na którym tańczyły cienie przejeżdżających ulicą samochodów i po raz pierwszy od miesięcy mój umysł był całkowicie klarowny. Chciałem nie tylko konfrontacji. Chciałem czegoś więcej. Chciałem zniszczenia. Następnego dnia w biurze nie byłem w stanie pracować. Siedziałem przed monitorem, na którym otwarty był projekt nowego osiedla, ale widziałem tylko jej twarz, jej uśmiech na zdjęciu z nim. Mechanicznie zacząłem przeglądać stare pliki, foldery z zakończonymi i przegranymi projektami. I wtedy coś przykuło moją uwagę. Przetarg na renowację zabytkowej kamienicy przy placu Zbawiciela. Przegrałem go jakieś sześć miesięcy temu. To była bolesna porażka, prawie zrujnowała płynność finansową mojej firmy. Wygrał Adam. Jego oferta była lepsza o włos, ale w kluczowych punktach uderzała w najsłabsze strony mojej koncepcji, jakby znał ją od podszewki. Otworzyłem galerię zdjęć w chmurze, do której miałem dostęp z komputera. Zacząłem porównywać daty. Pierwsze ich wspólne zdjęcia, jeszcze nieśmiałe, w kawiarni, w parku, pojawiły się na tydzień przed ostatecznym terminem składania ofert. Wtedy Ewa często pracowała z domu, narzekając na hałas w biurze. Mówiła, że potrzebuje spokoju, żeby skupić się na tłumaczeniach, które robiła jako freelancerka. Miała nieograniczony dostęp do mojego komputera, do wszystkich moich plików. Puzzle zaczęły układać się w przerażającą całość. To nie był tylko romans. To nie była tylko zdrada serca. To była zimna, skalkulowana operacja biznesowa. Byłem bankomatem i źródłem informacji. Z poczty firmowej wydrukowałem korespondencję dotyczącą tamtego przetargu. Znalazłem maile od Ewy z tamtego okresu. Jej troska, która wtedy wydawała mi się wsparciem, teraz brzmiała jak instrukcja dla wspólnika.
Pewnego wieczoru, pod koniec października, Ewa wróciła późno, pachnąc jego perfumami, tym samym ciężkim, piżmowym zapachem, który czułem na jej szlafroku tamtej nocy na balkonie. Powiedziała, że była na spotkaniu autorskim z jakimś pisarzem. Przyniosła nawet książkę z dedykacją. Kiedy weszła pod prysznic, jej telefon, który zostawiła na stoliku w salonie, zawibrował. Wiadomość od Adama. Nie musiałem jej czytać. Wiedziałem. Ale ciekawość była silniejsza. Udało się. Mamy plany nowego centrum. Jesteś genialna. Nie mogę przestać myśleć o tym, jak zdejmowałaś tę czarną sukienkę. Wtedy zrozumiałem. Nowe centrum handlowe na Woli. Projekt, nad którym mój zespół pracował od trzech miesięcy. Największy kontrakt w historii mojej firmy. Kiedy wyszła z łazienki, owinięta puszystym ręcznikiem, z kroplami wody na ramionach, uśmiechem na ustach, przyciągnąłem ją do siebie. Była zaskoczona, ale nie protestowała, może nawet zadowolona z mojej nagłej inicjatywy. Pocałowałem ją, a mój pocałunek był zimny jak lód, precyzyjny jak cięcie skalpela. Tej nocy, w naszym łóżku, w naszym domu, kochaliśmy się. A raczej ja odgrywałem swoją rolę. Byłem aktorem, badaczem, katem. Obserwowałem jej twarz, każdy grymas, każdy szept. Szukałem w jej oczach czegoś więcej niż tylko pożądania. Szukałem potwierdzenia. I znalazłem je. Kiedy leżeliśmy obok siebie w ciszy, jej palec rysował kółka na mojej piersi. A jak tamten twój projekt na Woli? Dajesz radę? To wielka sprawa, musisz być ostrożny. Jej głos był cichy, niby pełen troski, ale pytanie zawisło w powietrzu jak wyrok. Wiedziałem już, że nie chodziło tylko o złamane serce. Chodziło o wojnę. I ja zamierzałem ją wygrać. Leżałem nieruchomo, udając, że zasypiam, czując jej miarowy oddech na moim ramieniu. W mojej głowie rodził się już plan. Plan zimny, okrutny i doskonały. Zacząłem grać w ich grę. Moje biurko w domu, dotychczas oaza porządku, zamieniło się w kontrolowany chaos. Stosy papierów, puste kubki po kawie, otwarty laptop, który celowo zostawiałem bez nadzoru, gdy wychodziłem do łazienki czy kuchni. Na pulpicie, w folderze o nazwie Projekt Wola Pilne, stworzyłem całą, misterną mistyfikację. Skopiowałem prawdziwy projekt, a następnie, przez dwie bezsenne noce, metodycznie go niszczyłem. Wprowadzałem subtelne, ale katastrofalne w skutkach błędy.
Nieco źle obliczona nośność fundamentów, która wymusiłaby w przyszłości kosztowne wzmocnienia. Zaniżony o dwadzieścia procent kosztorys stali, oparty na cenach od dawno nieistniejącego dostawcy. Nierealny harmonogram prac ziemnych, który zderzyłby się z planowanymi w tym rejonie robotami miejskimi, powodując wielomiesięczne opóźnienia. To była artystyczna destrukcja. Dzieło sztuki sabotażu, które dla niewprawnego oka wyglądało jak genialna, agresywna oferta. W pracy stałem się tytanem. Zabezpieczałem finanse, kontaktowałem się po cichu z kluczowymi klientami i podwykonawcami, upewniając się, że wszystko jest gotowe. Prawdziwy projekt spoczywał zamknięty w moim biurowym sejfie, na zaszyfrowanym dysku. Ewa połykała przynętę z zapałem, jakiego nie widziałem u niej od lat. Widziałem, jak zerka na ekran mojego laptopa, gdy myślała, że nie patrzę. Pewnego popołudnia, udając drzemkę na kanapie, kątem oka dostrzegłem, jak robiła zdjęcia ekranu. Jej pytania stały się bardziej precyzyjne. A co z pozwoleniem na budowę? Słyszałam, że w tamtej dzielnicy są problemy z gruntem. Mówiła to niby od niechcenia, podając mi sałatkę, ale ja wiedziałem, że to pytanie od niego. Ostateczna rozgrywka nastąpiła na dwa dni przed terminem składania ofert. Wróciłem do domu, udając skrajne wyczerpanie. Rzuciłem teczkę na podłogę i opadłem na krzesło. Nie dam rady, Ewa. Te liczby, wszystko mi się miesza. Jeszcze jeden błąd i leżymy. Tego wieczoru atmosfera była gęsta. Ewa przygotowała kolację, naszą ulubioną opolędwicę w sosie grzybowym. Na stole stało drogie wino, to samo, które piliśmy w naszą piątą rocznicę ślubu. Miała na sobie czarną, jedwabną sukienkę. Starała się być uwodzicielska, jej dłonie błądziły po moim karku, szeptała mi do ucha obietnicę. Zapomnij o pracy na jedną noc. Jesteś spięty. Pozwól, że ci pomogę się zrelaksować. Po kolacji, w sypialni, pozwoliła mi się dotykać, ale jej ciało było jak marmur, piękne i zimne. Jej pocałunki były mechaniczne, wyuczone. Wiedziałem, że to przedstawienie. Kiedy myślała, że wreszcie zasnąłem po jej usypiających pieszczotach, usłyszałem w ciemności ciche, charakterystyczne kliknięcie aparatu w jej telefonie. Fotografowała ostatnie slajdy fałszywej prezentacji. Leżałem nieruchomo, z zamkniętymi oczami, czując na plecach jej oddech. Pułapka była zastawiona. I właśnie się zamknęła. A ja czułem triumf zimniejszy i bardziej pusty niż śmierć. Dzień prezentacji. Sala konferencyjna na czterdziestym piętrze jednego z najwyższych budynków w centrum Warszawy lśniła sterylną czystością. Przez szklane ściany rozciągał się zapierający dech w piersiach widok na miasto.
Powietrze było gęste od zapachu drogich perfum, świeżo parzonej kawy i cichego, nerwowego oczekiwania. Siedziałem w drugim rzędzie, czując na sobie spojrzenia konkurentów i potencjalnych inwestorów. Czułem się jak widz w teatrze, który zna na pamięć każdą linijkę scenariusza i czeka tylko na finałową scenę. Adam i jego zespół siedzieli w pierwszym rzędzie, tuż przede mną. Byli pewni siebie, rozluźnieni, wymieniali między sobą uśmiechy. Adam, w idealnie skrojonym grafitowym garniturze, wyglądał jak ucieleśnienie sukcesu. Ewa stała z tyłu sali, oparta o ścianę, w eleganckiej, prostej sukience. Jej wzrok wbity był we mnie, pełen fałszywego wsparcia. Jej uśmiech, który posłała mi, gdy nasze spojrzenia się spotkały, miał być moją siłą, a był tylko kolejnym gwoździem do trumny ich świata. Adam wszedł na scenę pewnym krokiem. Przywitał wszystkich z uśmiechem rekina, który właśnie zwęszył krew. Zaczął mówić, a jego głos, pewny i donośny, wypełnił całą salę. Mówił płynnie, sypał liczbami i technicznymi terminami, malując przed słuchaczami wizję architektonicznego raju. Prezentował mój fałszywy projekt. Mój, ale z jego logo na każdym slajdzie. Prezentował go jako swoje własne arcydzieło, owoc pracy jego genialnego zespołu. Patrzyłem na slajdy, rozpoznając każdy celowo wprowadzony błąd, każdą tykającą bombę zegarową, którą tam podłożyłem. Słuchałem, jak z dumą opowiada o innowacyjnych rozwiązaniach konstrukcyjnych, które w rzeczywistości groziły katastrofą. Chwalił się optymalizacją kosztów, która była niczym innym jak finansową pułapką bez wyjścia. Każde jego słowo było kłamstwem. Kiedy skończył, w sali rozległy się uprzejme, choć nieco zdystansowane brawa. Kilku inwestorów miało na twarzach wyraz lekkiego zaintrygowania, inni ledwo skrywanego sceptycyzmu. Adam ukłonił się i zszedł ze sceny. Nadeszła moja kolej. Wszedłem na scenę, podłączyłem swojego laptopa i odczekałem, aż na ekranie pojawi się pierwszy slajd z logo mojej firmy. Rozejrzałem się po sali. Mój wzrok na chwilę zatrzymał się na Ewie. Wciąż się uśmiechała. Dziękuję panu Adamowi za interesujące wprowadzenie, zacząłem spokojnie, a mój głos, w przeciwieństwie do jego, był cichy, ale idealnie słyszalny. A teraz pozwolą państwo, że pokażę, jak ten projekt powinien wyglądać naprawdę. Slajd po slajdzie, punkt po punkcie, demaskowałem każdą wadę, każdy błąd w jego prezentacji, pokazując jednocześnie swoje, prawdziwe rozwiązania. Tu, proszę państwa, mamy błąd w obliczeniach nośności fundamentów, błąd o zaledwie trzy procent. A oto nasze rozwiązanie, droższe w wykonaniu, ale gwarantujące bezpieczeństwo na następne sto lat. Kosztorys stali opiera się na cenach hurtowni, która, jak sprawdziłem dziś rano, zbankrutowała dwa lata temu. Nasz kosztorys jest realny.
Harmonogram prac? Koliduje z planowanym przez miasto remontem głównej arterii dojazdowej, co oznaczałoby co najmniej sześć miesięcy przestoju i milionowe straty. Nasz harmonogram uwzględnia wszystkie prace miejskie na najbliższe pięć lat. Z każdym kolejnym zdaniem w sali robiło się coraz ciszej. Na twarzy Adama malowało się niedowierzanie, które powoli zmieniało się w panikę. Widziałem, jak nerwowo szuka wzrokiem Ewy, ale ona stała nieruchomo, blada jak ściana. Wśród publiczności zapanował szmer. Inwestorzy, do tej pory rozparci w fotelach, teraz siedzieli wyprostowani, wpatrzeni w ekran. Na koniec, na ostatnim slajdzie, nie było już liczb ani wykresów. Wyświetliłem zdjęcie. To samo, które znalazłem w telefonie Ewy. Oni dwoje w hotelowym łóżku, spleceni w uścisku, jej głowa na jego piersi. Zdjęcie było ostre, wyraźne i nie pozostawiało żadnych wątpliwości. A pod spodem krótki tekst. Niektóre partnerstwa biznesowe wymagają niezwykłego poświęcenia. W sali zapadła absolutna, grobowa cisza. Tak głęboka, że słyszałem bicie własnego serca. Słyszałem też gwałtowny, zduszony wdech Ewy. Adam stał na środku pierwszego rzędu jak zamrożony posąg, jego twarz była popielata. Nie patrząc na nikogo, nie czekając na reakcję, odłączyłem laptopa, spakowałem go do torby, odwróciłem się i spokojnym krokiem wyszedłem z sali. Nie było krzyków. Nie było scen. Tylko absolutna, ogłuszająca cisza, która podążyła za mną z sali konferencyjnej, w dół lśniącą windą, aż na pustawy o tej porze podziemny parking. Wsiadłem do samochodu i siedziałem przez chwilę w bezruchu, wpatrując się w betonową ścianę przed sobą. Spodziewałem się katharsis, jakiegoś rodzaju ulgi, może nawet dzikiej satysfakcji. Nie czułem nic. Była tylko pustka, gładka i zimna jak szkło, przez które jeszcze przed chwilą patrzyłem na Warszawę. Wróciłem do mieszkania. Było ciche i puste. Jej samochodu nie było na naszym miejscu parkingowym. W środku leżały jej klucze. Obok nich obrączka. Nie było żadnego listu. Zniknęła. Przez następne dni czekałem na burzę. Byłem pewien, że nadejdzie. Czekałem na telefony od prawników, na pozew o zniesławienie od Adama, na wezwania sądowe, na artykuły w prasie branżowej. Nic. Przez równy tydzień panowała cisza, tak gęsta, że mogłem jej niemal dotknąć. W mieszkaniu, które nagle stało się nienaturalnie wielkie i puste, każdy dźwięk odbijał się echem: tykanie zegara, szum lodówki, mój własny oddech. Chodziłem po pokojach jak duch, dotykając przedmiotów, które jeszcze niedawno tworzyły nasze wspólne życie. Jej rzeczy zniknęły. Szafa w sypialni świeciła pustką po jej stronie, z łazienki zniknęły dziesiątki jej kosmetyków.
Został tylko ledwo wyczuwalny zapach jej perfum na poduszce, którego nie mogłem się pozbyć, choć zmieniałem pościel dwa razy. I wtedy, dokładnie tydzień później, w czwartek, kiedy siedziałem w biurze, burza nadeszła. Ale nie z tej strony, z której się jej spodziewałem. Kolega z zespołu podesłał mi link bez żadnego komentarza. Kliknąłem. To był długi, poruszający wpis na profilu Ewy w mediach społecznościowych, udostępniony już setki razy. Dołączyła do niego jedno ze swoich ulubionych zdjęć, to zrobione zeszłego lata nad morzem, na którym wiatr rozwiewał jej włosy, a ona patrzyła w obiektyw z wyrazem niewinnej, melancholijnej tęsknoty. Pisała o latach samotności w małżeństwie. O mężu pracoholiku, który był obecny ciałem, ale nie duchem, który budował imperium z betonu i stali, zapominając o budowaniu domu. Pisała o emocjonalnym chłodzie i pustce. Ta pchnęła ją w ramiona innego mężczyzny. Mężczyzny, który początkowo obiecywał jej ciepło i zrozumienie, a okazał się bezwzględnym drapieżnikiem, wykorzystującym jej słabość do kradzieży tajemnic jej męża. Przedstawiła siebie jako tragiczną ofiarę nas obu. Adama, który ją uwiódł i zmanipulował dla zysku. I mnie, który, odkrywszy prawdę, zamiast rozwiązać sprawę jak człowiek, zgotował jej publiczną, starannie zaplanowaną egzekucję. Pisała, że mściłem się nie za zdradę serca, której być może nawet nie zauważyłem, ale za zdradę biznesową. Była tylko pionkiem w grze dwóch samców alfa, a jej upokorzenie było moim trofeum. I ludzie jej uwierzyli. Komentarze były falą, tsunami współczucia i wsparcia dla niej, a nienawiści dla nas. Biedna, wspaniała kobieta, co za potwory bez serca. Trzymaj się, Ewa, jesteśmy z tobą, mężczyźni to świnie, a ci w garniturach są najgorsi. Moi znajomi przestali odbierać telefony. Wspólni przyjaciele pisali do mnie prywatne wiadomości pełne oburzenia. Nawet moja własna matka zadzwoniła, płacząc do słuchawki, by zapytać, jak mogłem zrobić coś tak okrutnego tej biednej dziewczynie. Adam stracił kontrakt, jego firma znalazła się na skraju bankructwa, a on sam zniknął z życia publicznego. Ale w tej nowej, napisanej przez Ewę opowieści, stał się po prostu kolejnym grzesznikiem, słabym mężczyzną, który uległ pokusie. Ja stałem się tym złym. Tym prawdziwym potworem. Zimnym, wyrachowanym strategiem, który publicznie ukrzyżował własną żonę dla pieniędzy. Dostałem kontrakt na budowę centrum handlowego na Woli. Moja firma weszła na nowy poziom, o jakim marzyłem przez ostatnie dziesięć lat. Moje konto bankowe nigdy nie wyglądało lepiej. A jednak wieczorami siedzę sam w naszym pustym mieszkaniu na Mokotowie. Czasem podchodzę do okna i patrzę na panoramę Warszawy, na miliony świateł miasta, które teoretycznie zdobyłem. Wygrałem przetarg. Zniszczyłem rywala. Udowodniłem swoją rację. Ale kiedy gaszę światło, widzę tylko te setki komentarzy pod jej postem.
Ona wygrała. Odebrała mi nie tylko miłość i zaufanie, ale nawet prawo do bycia ofiarą. W oczach świata to ja jestem katem. I ta ostateczna, miażdżąca niesprawiedliwość pali bardziej niż jakakolwiek zdrada.